Witam Was na moim kanale. Mamy jeszcze dzisiaj do załatwienia dwie sprawy. Przede wszystkim trzeba wylosować pięciu zwycięzców konkursów rocznicowych, czyli jedno przejęcie konta i cztery konta do oddania. Ale zanim do tego przejdę, mamy C V C od jutra, w związku z tym będą większe szanse na trafienie dwóch czempionów. I już Wam mówię, kto tam jest na tej krótkiej liście. Pierwszy czempion to jest Sacred Order i jest to Martyr. Martyr, jeden z trzech czempionów w całej grze, który ma kontratak na A O E. No ale po kolei. Na A jeden ma Decrease Defense, całkiem przyzwoite szanse. Na A dwa Increase Defense na wszystkich wrzuca, plus na wszystkich kontratak, trzy tury cooldownu. Bardzo dobry ruch. No i na koniec atakuje wszystkich przeciwników, wrzuca duży Decrease Attack i Provoke. Jak widzicie, sto procent szans. Cooldown możemy zmniejszyć do czterech tur. Szkoda, że nie do trzech, wtedy jeszcze, y, mogłaby spełniać, mm, kolejną rolę na clanbossie, gdzie wrzucałaby Decrease Attack. Na koniec bardzo fajna aura, zwiększa defense wszędzie o trzydzieści trzy procent. Staty poza speedem też bardzo, bardzo przyzwoite. No i mamy też mm, Voida. I tym razem Voidem jest Angar. Angar, który na A jeden atakuje dwa razy jednego przeciwnika, ma jeszcze dodatkowe uderzenie, jeżeli jest Provoke, a ten Provoke wrzuca na swoim A dwa, gdzie atakuje wszystkich, wrzuca Provoke na jedną turę i umieszcza na wszystkich naszych czempionach Reflect Damage, a na sobie kontratak na dwie tury. No jeszcze ma pasyw. Jeżeli przeciwnik maj-, mający na sobie Provoke, y, go zaatakuje, ma czterdzieści procent szans na ponowne wrzucenie Provoke, y, na jedną turę. I każde uderzenie, które on przyjmuje, zmniejsza obrażenia jego o pięć procent do trzydziestu procent w jednej rundzie. Aura zwiększa H P o czterdzieści cztery procent, ale tylko w Faction Crypts. Także Martyr bardzo dobry czempion, Angar raczej taki średni. Ok, to jest dwóch czempionów, na których będą zwiększone szanse, a teraz przejdźmy do losowania. Jestem już na stronie, gdzie będę losował, y, zwycięzców. Wkleiłem już adres, mm, tego filmu, zaznaczyłem, że nie będzie można brać, y, nie będzie brać pod uwagę duplikatów, odpowiedzi do komentarzy będą brane pod uwagę. No i tutaj trzeba było wpisać odpowiedni tekst. Pierwsze będzie przejęcie konta.
Ok, taki komentarz trzeba było wpisać. Zobaczmy, ile osób jest chętnych. sto dziesięć osób jest chętnych na przejęcie konta. Także życzę wszystkim powodzenia w tym momencie. No i losujemy pierwszego zwycięzcę. I Róży jest pierwszy, pierwszym zwycięzcą. Dziękuję, to konto dostanę. Czy dostanę to konto, czy nie, bez różnicy. Ja osobiście kuleję z angielskim i akurat fajnie jest, że ktoś w Polsce, kto tak fajnie tłumaczy. Moi klanowicze też Cię oglądają, choć nie jestem liderem, chciałbym chłopakom trochę ulżyć dzięki Tobie, zamiast męczyć, męczyć i męczyć. Yy, oglądają Twoje filmy, dzięki za poświęcony czas. Miłego dnia i wszystkiego dobrego. Ja Tobie również życzę wszystkiego dobrego. Yy, no, konta na razie nie wygrałeś, wygrałeś przejęcie konta, także umówimy się co do jednego obszaru w grze i postaram się zbudować Ci coś fajnego. Oczywiście jest drugi komentarz, więc będziesz brał udział również w pozostałych, w pozostałych konkursach. A teraz tylko zmienię komentarz. Sobie go skopiuję. Ok. I drugim komentarzem to jest konto do wygrania. Cała reszta pozostaje taka sama. Zobaczmy, ile tutaj dziewięćdziesiąt pięć osób było chętnych na zdobycie konta. Będę losował po kolei, tak jak było to w filmie, czyli pierwsze konto to był Elder Skark i Ninja, więc zobaczmy, kto dostanie pierwsze konto. Games Nights, przyjęcie konta. Bardzo bym chciał drugie konto, please, Janub. Prawie ci się udało. Dostajesz pierwsze konto, także gratuluję Games Night YouTube. Do ciebie idzie konto, gdzie jest Elder Skark i Ninja. Aleksander, Aleksander tam jeszcze był. Także pierwszy zwycięzca, wybierzmy drugiego do konta z Roszkardem i Ninją. I Series Shot, przyjęcie konta, to, mm, rozwijaj dalej kanał, z Twoich filmów się wiele dowiedziałem. Będę dalej rozwi- rozwijał się, fajnie, że, wie, że Ci pomaga. Także Series Shot, Ty dostajesz konto, gdzie jest Roszkard, Ninja, Aleksander. I przejdźmy do trzeciego konta, tam był Kinga Rock Ninja. Trzecim zwycięzcą będzie Jacek Piskosz. Gratulacje, super kanał prowadzisz, życzę wytrwałości, oby tak dalej. Dzięki za życzenia, a ja Tobie gratuluję zwycięstwa i trzecie konto z Kinga Rogiem i Ninją idzie do Ciebie. No i na koniec jeszcze ostatnie konto, tam był Hurndik i Ninja i zobaczmy, kto wygra to czwarte konto.
Zbigniew Baranowski. E, jeszcze w tym roku nic nie wygrałem. Pomyślałem sobie, a co tam, może szczęście się uśmiechnie. Uśmiechnęło się do Ciebie, Zbigniew. Ty wygrywasz konto z Hundigiem i Ninją. Także gratuluję wszystkim zwycięzcom. Odezwę się do Was. Zweryfikujemy, e, zweryfikujemy Waszą tożsamość, żeby przypadkiem ktoś mm, tego konta, jakiegoś konta nie zwinął. A ja na dzisiaj już kończę. Mówi do Was Samael. Cześć!